Cześć, z tej strony Paweł, lubelski biegacz, a dzisiaj przygotowałem dla Was recenzję butów od szwajcarskiej marki On Running. Jest to model Cloudstratus, wersja druga. Zacznę od odpowiedzi na pytanie, co to w ogóle są za buty, czyli garść podstawowych informacji. Cloudstratus 2 jest to typowy but treningowy z dużą ilością amortyzacji i nie przesadzę, jak powiem, że jest to najbardziej amortyzowany but do biegania po twardej nawierzchni od On Running. Ale wiadomo, teoria teorią, a jak to ma się w praktyce? Nie jest to pierwsza para butów od On Running, bo już biegałem wcześniej akurat w modelu, który jest startowy, ale jest to z pewnością pierwszy model treningowy. Nigdy wcześniej nie miałem do czynienia z taką ilością amortyzacji, jeżeli chodzi o technologię CloudTec, a jest to sztandarowa technologia tejże marki. I tutaj producent zastosował podwójną ilość tych tak zwanych chmurek, które mają odpowiadać za duży poziom amortyzacji, który ma się z kolei przekładać na wysoki poziom komfortu. No i z doświadczenia mogę powiedzieć, że faktycznie tak jest. Przebiegłem w tych butach już ponad 250 km. Biegałem w nich po różnej nawierzchni, od tej typowo twardej, której mamy tutaj w Lublinie dużo, czyli kostki brukowej, asfaltu, ale też nie stroniłem od terenu naturalnego. No i mam swoje pewne przemyślenia, gdzie ten but się sprawdza. Bo nie, właściwie nie ma takiej nawierzchni, gdzie by on się nie sprawdzał, ale podkreślam to, że ja nie biegałem w trudnym terenie. Wiadomo, jeżeli chodzi o trudny teren, trzeba biegać w butach terenowych. Jak widać, zapisałem piękną polską złotą jesień, a to oznacza, że to jest idealna pogoda na treningi biegowe. Dlatego zaraz trzeba trochę pobiegać. Powiedziałem już trochę o tym, jak mi się biega w tych butach, ale skupiłem się na amortyzacji. Muszę też powiedzieć odnośnie cholewki, trzymania buta, właściwie to trzymanie stopy w tym bucie. Jeżeli chodzi o cholewkę, to trzyma ona z pewnością, tutaj możemy zobaczyć, jest wysoki ten zapiętek, to jest taki plastikowy element, który ma za zadanie stabilizowanie i spełnia on swoją funkcję. W konstrukcji cholewki, ja jak biegam w tych butach, to czuję takie coś, że w przedniej części tutaj, w tym miejscu, palce mają dużo przestrzeni, więc to są z pewnością buty dla osób, które potrzebują trochę przestrzeni w przedniej części stopy, żeby ta stopa mogła pracować. Ważnym też elementem tych butów są z pewnością system wiązań, które są tak zwane gwiazdkowe.
I tutaj można widzieć, że właśnie one są wiązane na takie gwiazdki i dzięki temu jest naprawdę optymalne trzymanie stopy w tym bucie. No i nie ma takiego efektu, że za mocno mamy związane buty, a przez to czasami niektórym biegaczom nawet potrafią cierpnąć stopy. Niektórzy biegacze zastanawiają się, po co jest ta gumka w tym miejscu. Już tłumaczę, ta gumka to nic innego jak trzymanie sznurówek, które przed bieganiem wiążemy, wkładamy w ten sposób. A idea tego jest bardzo prosta. Chodzi o to, żeby sznurówki się nie ruszały, a przez to, żeby nie rozwiązywały się. W związku, że jest to recenzja, muszę powiedzieć trochę o technologii użytej w tych butach. Amortyzacja składa się z pianki CloudTec, która jest tutaj naprawdę, to jest absolutny fundament. Jest też pianka Helion, która odpowiada za amortyzację, ale również za lekkość i dynamikę. Tutaj producent zastosował płytkę z plastiku, to nie jest płytka karbonowa, która odpowiada za stabilizację buta w trakcie biegu oraz pomaga w dynamice, czyli w wybiciu. Jeżeli chodzi o cholewkę, to cholewka nie jest całkowicie bezszwowa, ale producent skupił się, aby tych szwów było maksymalnie jak najmniej. I jest to bardzo przewiewna cholewka, zresztą widać tutaj, że cholewka jest bardzo przewiewna. No i tutaj mamy też system, tak jak już wcześniej mówiłem, tego takiego gwiazdkowego wiązania sznurówki. Widać, że projektant bardzo mocno skoncentrował się na tym, aby system wiązania był jak najbardziej optymalny. Bardzo ważna, o ile nie kluczowa, jest odpowiedź na pytanie, dla kogo to są buty. On Running Cloudstratus 2 to jest but o szerokim zastosowaniu i takie też ma, powiedzmy, odbicie w populacji biegaczy. Czyli to są buty dla początkujących, ale również dla zaawansowanych, ponieważ można w nich realizować szerokie spektrum treningów. Jeżeli chodzi o masę biegacza, to zarówno lżejsi, jak i ci ciężsi coś znajdą dla siebie, ponieważ jest to but bardzo amortyzowany, ale technologia użyta w tych butach pozwala na zastosowanie jej, wykorzystanie jej niezależnie od masy biegacza, czyli jak ktoś jest ciężki, to sobie spokojnie w tym bucie poradzi, tak samo jak ktoś jest lekki, bo ta amortyzacja po prostu działa. Jeżeli chodzi o jedną rzecz, która powiedzmy trochę mnie irytuje w trakcie treningów, szczególnie w terenie, jest to ta przestrzeń tutaj w tym miejscu.
Ponieważ jest ona bardzo podatna na łapanie kamyków i często jest tak, że biegnę sobie powiedzmy po drodze szutrowej, potem zmienia się nawierzchnia na asfalt, a ja słyszę takie stukanie, ponieważ ta przestrzeń jest idealna, żeby złapać tutaj kamyk, no i sobie z nim biec. Oczywiście jest to detal, no ale warto, żebyście o tym wiedzieli. I na sam koniec pytanie do Was. Czy mieliście do czynienia, macie doświadczenie z butami od On Running? Jeżeli tak, koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. Oczywiście jak zwykle czekam na jakiś feedback, komentarze, co sądzicie o tym materiale. No i nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć, do zobaczenia na biegowych ścieżkach i w kolejnych produkcjach. Cześć! Ale jest grupa osób, dla których Cloudstratus nie będzie odpowiedni. Są to osoby, które ciągle narzekają, którym wiecznie nic się nie chce, a ich jedyna pasja to jest wylegiwanie się przed telewizorem i odpoczywanie.